E, tadam, kochani, dzień dobry, witam Was przeserdecznie z serii, którą chyba kochacie najbardziej tak naprawdę. E, zresztą inaczej, wszystko, co dzieje się tu za moimi plecami, wszystko, co dzieje się na naszej Kruszyn Arenie, e, jest, e, słuchajcie, <laughs> no, kosmiczne, magiczne i niekopiowalne. E, ale akurat, słuchajcie, seria e, z, z nowym obuwiem na nowy sezon zawsze budzi największe emocje. Kochani, cieszę się ogromnie, że, że Karma robi robotę. Cieszymy się ogromnie, że dzieląc się pokazujemy Wam, słuchajcie, jak funkcjonuje pozytywne myślenie, jak to działa, jak wraca, jaką jedność ogromną tworzymy. Słuchajcie, kochani, po raz kolejny jakby splot pozytywnego myślenia oraz bardzo życzliwych, wspaniałych ludzi spotkało się w jednym miejscu i efektem tego jest nasze dzisiejsze spotkanie. Słuchajcie, kochani, o Mateuszu na naszym kanale było powiedziane już naprawdę wiele, natomiast to jest człowiek niespotykany, naprawdę. My przez wiele, wiele lat, słuchajcie, przygody naszej piłkarskiej spotkaliśmy naprawdę wiele wspaniałych, fantastycznych osób. Natomiast, kochani, Mati, no absolutnie, poprzeczkę, jak, jak ją wysoko zawiesił, słuchajcie, ja myślę, że ona jest nie do strącenia. Także e, ogromne wsparcie Mateusza w trakcie rozwoju Gutka, e, przy treningach indywidualnych, słuchajcie, przy pomoc przy Polish Soccer Skill, przy obozach, przy e, sprzęcie, słuchajcie, e, dzięki jego wspaniałej, słuchajcie, tutaj z serduszku, takiemu, słuchajcie, takiej ogromnej empatii możemy pracować, słuchajcie, naprawdę na wysokim poziomie. Słuchajcie, wiele na naszym kanale było powiedziane na temat butów, różnego rodzaju butów profesjonalnych, amatorskich, wiele. Natomiast jedno jest pewne, słuchajcie, przy obciążeniach Gutka, gdzie praktycznie codziennie trenuje, czasami dwa razy dziennie, słuchajcie, on nie ma wyjścia i nie ma wyboru, on musi grać w butach profesjonalnych. Mało tego, w butach profesjonalnych, kochani, wzmocnionych wkładką ortopedyczną, która w naszym przypadku była robiona w Głogowie na ciepło. Serdecznie polecamy wszelkiego rodzaju patologie związane ze stopami, czyli jakieś płaskostopia i inne, słuchajcie, dziwne z, z rzeczy udało nam się dzięki temu wyeliminować, przez co nie bolą pięty, co idzie dalej, nie bolą kolana, nie boli reszta. Także kochani, dzisiaj unboxing, kolejny unboxing, tak, także dzięki Mateuszowi, jeszcze raz Mateuszku, przyjmij ogromne podziękowania, dzięki Madzi, która, słuchajcie, nie mogła się temu przyglądać bezczynnie i Madzia też jest w tym naszym projekcie z nami, jest naprawdę wspaniała, zresztą to z jej inicjatywy padło hasło, skoro Nadia ma buty, może pomyślimy, słuchajcie, o Kudełku czy Nadusi, czy Gutku, przepraszam. Natomiast o ile u Kudełka butków jest mnóstwo, bo Kudełek jeszcze również gra w butkach naszych, tych, które kiedyś Gutek eksploatował, umówmy się, że do rozmiaru tego amatorskiego, kiedy dzieci rosną, słuchajcie, bardzo ważny jest but ze sztywną cholewką, bardzo ważny jest, słuchajcie, dobry but. Natomiast, słuchajcie, dopiero potem, kiedy już ta stopa jest na tym rozmiarze, nie wiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, tam już jest naprawdę potrzebny, słuchajcie, nowy but, nie przez kogoś już ułożona stopa, dlatego my mamy w swoim arsenale też kilka butów, których nie poużywaliśmy w ogóle, bo nie dało się, bo inny fason, bo inny wzór, bo za szybko wyrósł Gutek. Słuchajcie, Gutek nigdy nie był w przedziale czterdzieści czterdzieści jeden, on od razu przeskoczył do góry. Słuchajcie, tak, to są jego buty, którymi obecnie pracuje w tej chwili. Buty, które, słuchajcie, w lutym zakupiliśmy w, u naszego przyjaciela Tomka i sportowego. To jest kolejna, kolejny element układanki tego naszego wspaniałego systemu wsparcia. Tak jak mówię, Mateusz z Madzią wziął na siebie ciężar finansowy tej przesyłki. Natomiast, kochani, Tomasz z iSportowego jak zwykle, cześć Kudełku, sprostał zadaniu, jak zwykle, słuchajcie, zrobił robotę, zrobił nam odpowiednią cenę i Wam polecamy, słuchajcie, cały asortyment Ergol jest dostępny przez isportowy kropka p l w naprawdę wspaniałych cenach. Trzeba powiedzieć, uśmiechnąć się, napisać Tomasz Góral. Jeszcze raz powtarzamy, słuchajcie, nie ma żadnego kodu rabatowego, nie ma żadnych cudów historii. Szukamy Tomasz Góral albo isportowy kropka p l i tam dostaniecie wsparcie i profesjonalną opiekę od początku do końca, dlatego że przy wyborze butów dla Nadii mogliście zobaczyć pełen profesjonalizm, słuchajcie, przesyłki od Tomka. Przypominam Wam, żeby wybrać buty Nadii, potrzebowaliśmy, kochani, sześciu par, żeby je dopasować. Myślę, że w przypadku Gutka to nie będzie aż takie skomplikowane. Słuchajcie, w dniu dzisiejszym będziemy odsyłać przesyłkę właśnie do Tomasza, do iSportowego, kochani. Będziemy odsyłać przesyłkę butków Nadii. Przypominam, Nadia w takim modelu, kochani, wspaniałych Adidasów będzie pogrywać w sezonie dwadzieścia dwadzieścia jeden. W poprzednim odcinku pokazaliśmy Wam, kochani, przepiękne butki. Natomiast aby udało się jej zakupić buty, bo ma bardzo specyficzną stopę, to potrzebowaliśmy, kochani, trzech par u siebie na Kruszyn Arenie, żeby wybrać właściwy rozmiar. Natomiast słuchajcie, z tymi butkami zawsze tak było, słuchajcie, że jest to jakiś kłopot. Buty powinny być naprawdę bardzo dobrze dopasowane, bardzo fajnie zbilansowane i naprawdę leżące na nodze tak jak trzeba. W przypadku butów skórzanych one nawet mogą być leciutko za małe, słuchajcie, aby opiewały ładnie stopy. Mówimy dla osób. Nie chodzi, żeby one były za małe i dawały dyskomfort, ale jest właśnie odwrotnie. Buty skórzane się potrafią rozciągać troszkę bardziej jak ta guma, e, czy ten sztuczny materiał. I w tym momencie, kochani, takie buty opięte Robią fajną robotę. Słuchajcie, Kudełek zabiera nam tutaj rower, dlatego że drugą pasją ich miłością stał się rower. Na naszym podwórku stworzyli sobie skatepark.
Skatepark.
Zaraz zobaczycie, ale Kudełku, tam musisz poprawić to, bo ktoś tam porozwalał. Nie wjeżdżaj na to, bo to jest niegotowe do pracy, dobra? Żeby nie zrobić sobie krzywdy. Natomiast, kochani, za kilka chwil otworzymy tą paczkę, zawołam tutaj Gutka. Za kilka chwil, kochani, my wyruszamy do Łodzi, tam gdzie Gutek będzie sezon dwadzieścia dwadzieścia jeden, kochani, przepracowywał. Będzie tam, słuchajcie, rozgrywał ligę, będzie się tam rozwijał. Bardzo się cieszy na ten fakt, my również, jak on jest szczęśliwy, to my również. Słuchajcie, cieszymy się, że współpracują razem z trenerem, który również prowadzi w A K S rocznik dwa tysiące dziesięć, trener Adam. Dzisiaj będzie trenował o piętnastej trzydzieści z Gutkiem, a o siedemnastej Nadia i Kudełek również będzie na treningu w Łodzi. Cieszymy się na tą okoliczność e, ogromnie. Natomiast co jeszcze Wam możemy, kochani, przekazać? E, Gutek jak był młodszy, generalnie ciągnęło go bardzo do Adidasa. Potem z kolei, słuchajcie, pojawiły się epizody z Nike'a, potem były znowu Adidasy, natomiast okazało się w międzyczasie, <laughs> mówiłem Kudziu, popraw to, popraw, bo to nie, to nie było gotowe do jeżdżenia, naprawdę, zrobisz sobie, misiu, no zaraz to zdemontujemy. Trzeba zejść z rowerka, poprawić wszystko i dopiero jeździć. E, cierpliwości brak Kudełkowi. Natomiast, kochani, za chwileczkę zawołamy do nas Gutka i będziemy, słuchajcie, próbować tutaj dostawać się do naszego, do naszej przesyłki. Guciu, jakbyś jeszcze tylko jakiś nożyk wziął do rozdarcia tego wszystkiego.
Dobra.
No i ten zielony nasz psikaczek do łapek, dobra? Oczywiście, kochani, nie zapominamy o dezynfekcji rąk, dlatego że no, czasy mamy takie, jakie mamy, pewne nawyki, słuchajcie, zostaną z nami na długo. I teraz, tak jak mówię, prędzej zdecydowanie Adidas. Potem, kochani, było też troszeczkę Nike'a. Teraz wy się zastanawiacie, czy w paczce jest Adidas, czy Nike. Dlatego wzięliśmy piłkę Nike'a, piłkę Adidasa, wzięliśmy buty Nike'a i buty Adidasa. Słuchajcie, z butami Nike'a mieliśmy takie doświadczenia, że kiedy braliśmy modele półprofesjonalne, nie był w stanie w nich Gutek funkcjonować. Mercuriale Nike'a pierwsze, które Guciowi kupiliśmy. Siemka Gutku, witam cię serdecznie. E, Guciuś, wiesz co, weź proszę jeszcze na tamtym y, stoliku leżą te Nike Mercuriale, te y, Ronaldo, weź je proszę. E, słuchajcie, dwa słowa jeszcze tylko i startujemy z przesyłeczką. E, natomiast, natomiast słuchajcie, e, ja powiem wam, kochani, tak. E, kiedy pierwszy raz kupiliśmy Nike, bo bardzo się Gutkowi podobał wzór i fason, okazało się, że w Nike'ach, no, w, nie, w nieprofesjonalnych bardzo źle się Guciowi gra. Nie zdążyliśmy zeksploatować tych butków jako jedne z nielicznych, bo jak wiecie, Gutek jest kat na buty. Guciu, popraw mu ten skatepark tak, tak żeby miał, bo on źle se tą deskę nałożył.
I kochani, Achilles tutaj na tyle mocno nam przeszkadzał, że nie byliśmy w stanie w tych butach pograć. I to wyrzuciło nas z grupy Nike na dosyć długo. Natomiast potem Gutek zaczął do Nike'a wracać, do turfów, do halówek, do butów korków. Słuchajcie, zaczął mu się nie dość, że fason podobać, dobrze w nich grać. To na dzień dzisiejszy, kochani, jakoś tak nie wiem do końca, czy jest Gutek określony, czy bardziej Nike, czy bardziej Adidas. Zaraz go zapytamy, jak do nas przyjdzie. Natomiast słuchajcie, ostatnie buty przed tymi Predatorami, czy już po Predatorach nawet, ale w ramach konkursu i nagrody od A K S był film, który pokazywał, jak w koronawirusie czy w covidzie funkcjonujemy, jak pracujemy, jak się nie poddajemy, żeby nie stracić formy. I wtedy zostaliśmy nagrodzeni za naszą pracę, za filmik, który zrobiliśmy w tamtym czasie. Bardzo ładna produkcja, zapraszamy Was na trening indywidualny zwarty w dobie obostrzeń oczywiście. I wtedy w ramach nagrody Gutek dostał te Nike Mercuriale. Słuchajcie, piękne, wspaniałe buty. Okazało się, że zagrał w nich tylko tyle, co tutaj na Kruszyn Arenie. I co, Guciu, te buty są?
Małe.
Chodź już do nas, chodź, będziemy już startować. E, słuchajcie, te butki są, kochani, po prostu za małe. I teraz szkoda, bo nie pograł w tych butkach. Ja nie wiem, czy Nadia dojedzie do takiego rozmiaru. Jaki tu jest rozmiar, Guciu, przeczytaj.
Już patrzę.
E, słuchajcie, Nadia być może nie dojedzie do tego rozmiaru. Myślę, że Kudełek też nie będzie miał dużej stopy.
czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć, tak?
No.
Słuchajcie, to są buty czterdzieści pięć i one y, nie dały nam komfortu gry. Czy wyciągaliśmy wkładkę, bo w butach profesjonalnych i półprofesjonalnych jest możliwość wyjęcia zawsze wkładki i włożenia naszej tej wkładki, która nam pomaga. Natomiast słuchajcie, no y, niestety nie daliśmy rady w tych butkach pograć. A teraz, żeby już nie przeciągać dłużej, jeszcze tylko Guciu, zanim otworzymy paczkę, powiedz mi, e, bliżej ci do Nike'a, do Adidasa, czy tak raz próbujesz tu, raz tu?
Raz tu, raz tu.
Raz tu, raz tu. E, Słuchajcie, nie zdradzamy wam jeszcze tajemnicy, co tu jest w środku. W każdym bądź razie, kochani, Nadia też nie wie?
Ja też nie wiem. Nie.
E, Słuchajcie, Nasia, chodź na sekundkę, powiedz tylko dwa słowa, jak ci się grało w ogóle w twoich butkach wczoraj na treningu.
No dobrze, bardzo dobrze. Wręcz idealnie.
Idealnie, czyli cieszymy się bardzo. Tomku, jeszcze raz ci dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
E, dziękujemy anonimowy darczyńco, e, Mati Madziu, dzięki. E, i, i sportowy czyńmy powinność. Guciu, w takim razie e, nie zabieram przyjemności otwierania tobie. E, słuchajcie, powiem wam tylko jeszcze jedną rzecz. Czekajcie chwileczkę. Dam ci to, czekaj Guciu, ja wezmę sobie, yy, wezmę sobie. Słuchajcie, Gutek jest niesamowitym katem na buty. Mimo wszystko siła uderzenia jest u niego naprawdę ogromna. E, zobaczcie, ten but ma pół roku i jakby to nie jest też tak, że my snobimy i kupujemy wszystko, słuchajcie, co jest jakieś wow, trendy, czy wymieniamy buty jak profesjonalny piłkarz, słuchajcie, co Co runda albo kilka w rundzie.
Ja. Mm, tutaj. Nie, jeden na swój.
Ale zobaczcie, kochani, to jest nasz najnowszy but, który ma pół roku i myślę, że przy tej eksploatacji, którą Gutek robi, on nie jest w stanie, słuchajcie, na pewno rozegrać całej tej rundy, która będzie. Także te buty, które Gutek teraz otwiera, to będą buty, słuchajcie, które ja zabiorę oczywiście kamerę zawsze w takich sytuacjach. Idziemy, zobaczcie, jaka Chruma jest ciekawa, jakie to będą buty. Chrumciu, Chrumciu, jak myślisz, co to za butki będą?
Ona myśli, że to coś do jedzenia.
Powiedz mi, misiu.
Ona to tam myśli, że to coś do jedzenia, to coś szeleści.
<laughs> Szeleści w worku, tak, Chrumalku? E, słuchajcie, kochani, no hej, zobaczcie, nie trzymamy was dłużej w niepewności, to będą buty Nike, czyli tak naprawdę, słuchajcie, e, chyba po tych ostatnich Nike'ach, po tych ostatnich Nike'ach chyba, Guciu, słuchaj, taki do Nike'a większy sentyment przyszedł.
Widać, że u niego na zmianę.
A nie wiem w sumie.
Nie wiesz?
Spodobały mi się te.
Ale podobały się te. No i dobra, cieszymy się bardzo. Natomiast teraz jeszcze poza urokiem, oczywiście fajnie by było, żeby te butki były fajne, funkcjonalne. Zobaczcie, kochani, jaki rozmiar. Masakra, czterdzieści sześć, czyli jeden, <laughs> jeden rozmiar.
czterdzieści sześć? O Boże. A wiecie, co jest najśmieszniejsze?
I, i, no, no.
Że ja z moich Nemezisów spadłam o rozmiar, my, o rozmiar mniejszy.
E, no ale wiesz co, mi się wydaje, że buty bez sznurówki tak są konstruowane, córciu. A teraz zeszłaś na sznurówki.
No, ale to tak, ale to takie dziwne jest.
Gutku, jak twoje wrażenia pierwsze? A jo, <laughs> już nam je sprzedałeś, a tobie jak się widzą?
O ja.
Piękne.
Ja cię kręcę, panie, panowie.
Wow.
Kogo na finale Ligi Mistrzów przycięłeś w tych butach?
A sporo osób było.
Sporo osób było?
Mogę zobaczyć?
No.
E, kochani, zobaczcie, jaki piękny boczny szew.
Wow. To są wkręty?
E, nie, no lanki, zobacz, jakie piękne.
Nie, to są A G.
To są A G, czyli na sztuczną nawierzchnię na obiektach.
Aha. Tata! Ale ładne.
Tak, misiu?
Skarabeusz się cieszy.
<laughs> Skarabeusz się cieszy.
To znaczy karabeusz.
E, kochani, ale cudo, zobaczcie, też jest sytuacja porowatości, czyli e, widzę, że w tej chwili wszyscy producenci szukają idealnej sytuacji na nadawanie piłki rotacji, natomiast ta wygląda jeszcze inaczej jak Adidas, ale też ma tą, słuchajcie, porowatość. A G Plate, czyli zobaczcie, mamy w tych naszych lankach takie dziurki, to są na te, na te czarne, bądź zielone, bądź białe wypełnienia na orliku, bo to but na sztuczną nawierzchnię i tym butem, kochani, będziemy grać.
Patrz, jak sznurówki są na bok.
Sznurówki są na bok, żeby prostym podbiciem e, ładniej ładować i tutaj zewnętrzną częścią. Natomiast Gutek, e, coś się stało, gdzie skarpeta?
Nie no, fajne, tak spodobały mi się.
Piękne są. Słuchajcie, Gutek generalnie gustował zawsze w butach za kostkę, czyli w tych wysokich. Natomiast jesteśmy ogromnie ciekawi, Guciu, proszę, wkładeczki zakładamy.
Teraz takie niższe. Czekaj, to jest lewa.
E, słuchajcie, wkładeczki zakładamy, tu masz drugiego buta, natomiast słuchajcie, e, ja jeszcze raz pooglądam go w przybliżeniu z wami. Zobaczcie, cudowny, piękny e, Phantom, e, pięknie tłoczony Nike e, z elementem różowego, biało-czarny. Tak jak mówię, szycie na boku. Zobaczcie, w tych profesjonalnych modelach to nawet sznurówki są ologowane. W tym przypadku mamy łyżwę na zakończeniach. Natomiast słuchajcie, jestem bardzo ciekawy. Gutek nawet dzisiaj skarpetę Nike'ową ma, także czuł, że to będzie, słuchajcie, pod Nike.
O, czekaj, za chwilę przejdę po...
Dobra, idziemy po łyżkę, a ja w międzyczasie jeszcze, kochani, raz y, przekażę e, informację. Phantom G T Elite A G Pro, e, czyli, kochani, buty na sztuczną nawierzchnię, e, model profesjonalny. E, natomiast jeszcze raz Wam przypominam, kochani, że e, jakby profesjonalny but w naszym przypadku gra w nim wynika z tego, że my spędzamy naprawdę wiele czasu w tych butach. Słuchajcie, ja osobiście nigdy w życiu nie byłem w profesjonalnych butach. Ja kupuję najzwyklejszy model kropka trzy, jeżeli to jest Adidas, mi to zdecydowanie wystarcza na kilka treningów z szabełkami w tygodniu, czy, czy, czy raz w tygodniu na moją gierkę. Natomiast słuchajcie, kochani, mamy zawsze w profesjonalnych butach dwie wersje. Jeżeli będą za małe, wyciągamy wkładkę, która jest w środku. No właśnie chciałem tą wkładkę wyjąć. Uwaga. O, tam Gutek w tym momencie wkładkę na wkładkę wkładasz, tak?
No.
Natomiast zobaczcie, ja wyciągam wkładkę i...
Czekaj, mi to krzesło dałeś pod kątem.
i... Aha. Ja w tym momencie, kochani, e, pokazuję, zobaczcie, Phantom wkładka, ją można wyjąć z wkładka, słuchajcie, e, no myślę, że e, patrzcie, w tej chwili, Guciu, jesteś na dwóch wkładkach, tak? E, ale smukła stopa jest, słuchaj, w tym buciu. Jak możesz, to chodzimy po sztucznym, Gutku, jakby się okazało, że, e, bo tu jest kawałek sztucznej takiej naszej nawierzchni. E, No, powiem szczerze, kochani, że wyglądają naprawdę przepięknie na stopie. Zaraz zobaczymy, jak się w nich będziesz czuł. Natomiast e, no, ciekawi mnie, jak w dorosłym życiu, czy Gutek zostanie przy Adidasie, czy zostanie przy Nike'u. Natomiast w tej chwili, słuchajcie, git majonez, pełny profka.
Nie no, git są.
Słuchaj, no ten większy jest od tych o jeden rozmiar. Zobaczcie, te są mniejsze o jeden i nie dało się w nich po prostu popracować. To czekamy.
A wciągnąłeś wkładkę?
Wyciągnąłem wkładkę, tak, załóż wkładkę i na dwóch wkładkach, tak, git?
Dobrze.
To jest rewelacja.
No, a tutaj spróbuję na jednej.
A chcesz zobaczyć tak i zobaczyć tak, dobra. Zobaczysz, jak ci się czuje tak, jak się czuje tak, w jakiej sytuacji jest większy komfort, czy z wkładką, czy bez wkładki. W każdym bądź razie, kochani moi, jeszcze raz z całego serduszka dziękujemy bardzo Tomkowi, dziękujemy bardzo i sportowemu Nadi.
A, tu jeszcze to jest.
Nie wyjąłem jeszcze chyba wypełnienia.
No.
<laughs> Sorry. No, kochani, to kompletnie nowe butki, nowy model. Wygląda naprawdę przepięknie, smukle. Natomiast, tak jak mówię, bardzo funkcjonalny. Wszyscy, widzę, w tej chwili idą w tą powierzchnię porowatą. W przypadku Adidasa to wygląda jeszcze inaczej. W każdym razie przypominamy, kochani, że zatrzymaliśmy się na chwileczkę.
Nie, dobra, chyba tak czy inaczej będą musiały być dwie wkładki, bo za małe są te moje wkładki i już latają tutaj.
Wpływają w tej, no to nie, no to teraz załóż dwie, natomiast być może pojedziemy do kontroli do Głogowa i wtedy wymienimy wkładki pod większy numer.
No. Nie, dobra.
No jakby nie było, kochani, stopa rośnie, natomiast w naszych wkładkach bardzo ważną rzeczą jest ta część tutaj, tył i śródstopie. Zobaczcie, mamy różnego rodzaju podklejane kliny, czyli tak naprawdę, słuchajcie, przy kontroli wyszło, że jeszcze tu jest lekka korekta.
I w tym momencie pan podolog dokleja klin. Pod palcami jest kompletnie nieistotne, to można wyciąć, wyrzucić. Komfort gry oczywiście daje, jak jest całe, ale najważniejsze są te elementy, to wkładka profilowana na ciepło. Trzymaj, Guteczku.
Czekaj.
Ach, próbujesz teraz jak bez wkładki kompletnie, tak? Jak but leży bez wkładki. Słuchaj, bez wkładki tej chyba może być jeszcze troszkę przyduży. Przynajmniej tak wygląda.
Nie wiem, zaraz zobaczę.
Nie jest przyduży?
No, lepszy z dwoma wkładkami.
Z dwoma wkładkami. No i bardzo dobrze.
Z dwoma jest idealnie.
Jeżeli, jeżeli podrośnie Ci noga jeszcze bardziej, bo jesteśmy mocno w fazie wzrostu. Przypominam Wam, że Gutek podskoczył nam w tym roku z trzydzieści centymetrów. Jeszcze jadąc do Łodzi w styczniu był niższy chyba ode mnie troszkę. W tej chwili przeskoczył mnie prawie o głowę. Także w tej chwili, słuchajcie, no warunki, Guciu, to zakładaj to, czekamy na pierwsze kapki.
Nie no, idealne.
W takim razie, jeżeli są idealne, to proszę nóż, czyń to, odcinaj, słuchaj, metkę. To jest moment, który mówi nam o tym, że te buty już zostają z nami. Słuchajcie, czyli oficjalnie Nike Phantom w naszej stajni. Gutku, a jakiego piłkarza widziałeś w tych butkach?
Nie wiem, na przykład z P S G Kehrer był.
Kto ci utknął w głowie? Keher był w, w tych butkach? No.
No.
Tak, Kehera też zapamiętałem w nich.
Tylko jego chyba nawet zapamiętałem. Ale widziałem, że sporo osób miało.
E, Okej. No zobaczymy, słuchajcie, dzisiaj będziesz miał możliwość wytestowania ich na treningu, bo za, jest godzina, kochani, rano, godzina dziewiąta, dziesiąta, my o jedenastej wyjeżdżamy do Łodzi. W Łodzi będziemy, kochani, koło godziny czternastej, zjemy obiadek, o piętnastej trzydzieści będziemy, słuchajcie, trenować, szykować się do meczu ligowego. Jutro będziemy grać o punkty, meczyk derbowy z naszym S M S-em, z U K S-em. Uwaga, ok, przy łyżeczce butki założone. No i co, myślę, że pierwsze kopanie to nie z piłką Adidas, tylko będziemy pierwsze kopanie robić z piłką Nike, także ona już na trawie Cię zaprasza. A my czekamy, kochani, i co, życzymy Wam dobrego dnia. Guciu, <laughs> pierwszy kontakt bez piłą, jest ok? Jezu, jaki Ty wysoki jesteś, muszę kamerę aż do góry trzymać, aż ręka boli. Słuchajcie, zobaczcie, no rośnie Gucio nam naprawdę niesamowicie, rośnie nam. Mamy w tej chwili, słuchajcie, pierwszy kontakt tej piłki Nike'owej. Jak?
Fajniutkie.
Fajniutkie. Jeden strzalik poprosimy.
Do bramki czy tak?
A cokolwiek. W kierunku bramki to na pewno nam nie ucieknie. Słuchajcie, no zobaczcie nasz skatepark. Bawią się chłopaki, słuchajcie, w różnym formę aktywności. Natomiast słuchajcie, może nie siłowy, bo nie rozgrzany jesteś, Gutku, bardziej, bardziej po prostu chodzi o sam kontakt z piłą.
E, <clears throat> mamy, tak Miśku?
Gutek, jak będzie chciał, będzie mógł wypróbować te.
No. A jak tobie się kudełku podoba? E, podobają butki?
Ekstra.
Śliczne, nie? Guciu, jak wrażenia?
Fajniutkie są. Wygodne. Dziękuję bardzo Mati. Dziękuję bardzo Madziu. Panu Tomkowi. Wszystko.
Dziękujemy.
Dzięki wam. Buty idealne.
Dziękujemy ślicznie. Powodzenia, niech ci służą, niech robią robotę. Powodzenia, Gutku. E, jeszcze raz dziękujemy ślicznie, kochani. Do zobaczenia. My się pakujemy, lecimy do Łodzi, bo w tym momencie jest na to czas. Dzisiaj jeszcze raz o czternastej chcemy być na miejscu. Potem trening Gutka, trening Kudełka i zostajemy na mecz ligowy. Jutro wracamy wieczorem z Łodzi. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pozdrawiamy serdecznie. Dużo tej naszej Kruszyn Areny ostatnio, kochani, ale no, cieszymy się, że właśnie tak to jest. Dziękujemy jeszcze raz bardzo dla Was wszystkich.
It's all about humanity. About human. About. It's all about humanity. About human. About. It's all about humanity.
It's all about humanity. About humanity. About It's all about humanity.
Piękne to było!
About humanity. About.